Cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Michał i ze mną jest.
Mateo GamingPL, co tam u was słychać?
I witamy was w trzecim odcinku ze Spidermana. I co, bez zbędnego przedłużania lecimy, nie?
Oczywiście, że tak.
Dokładnie tak. Lecimy z koksem, zobaczymy, co w tej gierce piszczy. Jak pamiętacie, ostatni raz pokonaliśmy tego Rhinoka, albo po prostu Rhino.
Rino albo Rino.
<laughs> I teraz
Rino Romeo.
w cutscence przyjechała policja, no i co jest ciekawego, to to, że na czele przy tej policji jest nikt kto inny jak doktor Octo Octavius. No i on zabiera, że tak powiem, Rhino. I co się okazało, to to, że kobieta kot zostaje zabrana w karetce z jakimiś dwoma dziwnymi typami. I oni są bardzo mocno podejrzani. A o co są podejrzani? A mianowicie są o to podejrzani, że prawdopodobnie nie jest kobieta kot zabierana do szpitala.
Tylko gdzieś indziej zupełnie.
Dokładnie tak.
I teraz będziemy mieli pogoń za Venomem.
Dokładnie, ale zanim ten, to Johnny Storm właśnie sobie tutaj rozmawia ze Spider-Manem. Bo Spider-Man siedzi na Statule Wolności, no i Spider-Man postanowił, że tak powiem, się wybrać, tak o, polatać sobie, nie wiem, bez kompletnego celu, a Venom postanowił za nim polecieć. I tak oto zaraz zacznie się pościg za Venomem lub po prostu rozpoczęcie maratonu Venoma.
No.
No i co? Zaczynamy. Ścigamy Venoma w tym momencie.
W sumie bardzo podobnie to wygląda jak ten ucieczka właśnie przed tymi helikopterami. Tylko że teraz jest na odwrót, że my musimy kogoś gonić.
O kurde.
Mimo wszystko.
Ty, czekaj.
Co?
Czym to się tutaj... O, dobra, C, dobra.
Mhm.
Nie ogarnąłem przez chwilę, bo powiem szczerze, mi się popieprzyły kontrolki.
Okej, bo ogólnie tutaj jak teraz patrzę na gameplay, bo akurat sobie patrzę na YouTubie gameplay, żeby wiedzieć, co się dzieje, to tutaj gościu w ogóle spadł. Praktycznie obok budynku. <laughs> Trochę to głupio wyglądało.
Ja ci powiem szczerze, mi się popieprzyły dlaczego? Ponieważ przed jakby nagrywkami sobie troszeczkę zagrałem w Diddy Kong Racing i potem na chwilkę sobie zagrałem w Super Mario 64.
Mhm.
I mi się dosłownie popieprzyły kontrolki.
Mhm. A, rozumiem.
O, mamy tutaj Spider zbroję, którą sobie wezmę.
Spoko.
No i mamy komiks, który również sobie weźmiemy. Mimo że ja komiksów nie zbieram, bo to jest pierwszy komiks, który żeśmy zebrali. Tak by the way.
I ale ten poziom tu polagowany jest bez kitu. Ale tu są spadki FPS-ów.
A będziesz kolekcjonował te komiksy, czy nie?
Wątpię w to, bo ja już w poprzednich poziomach w ogóle nie zebrałem komiksów.
Okej. W sumie chyba nie ma żadnego sensu, bo ta gra chyba nie ma przysłowiowego 100% jakiejś nagrody za to.
Nie.
Czy jak większość gier. Niestety.
O, i nie ma odgłosu tego, jak Spider-Man zawsze tam mówi takie au, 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 czy coś takiego.
No, w sumie ci powiem, że z tego, co się dowiedziałem, to chyba żaden Spider-Man nie ma jakiegoś stuprocentowego chyba zakończenia, jeśli się, wiesz, nie mylę.
I do osób, które teraz zauważyły to, że Spider-Man uderzył taką ścianę, nie wiem, to nie jest tak, że ja to zrobiłem, po prostu z automatu Spider-Man wszedł w tą ścianę.
Ale mogę tylko tyle powiedzieć, że rzeczywiście na tym gameplayu, co ja teraz widzę, to też się gra strasznie tnie, w sensie, że jest trochę spowolniona niż powinna być normalnie.
No. To jest dla mnie osobiście dziwne, że port na N64 ma takie lagi.
Ja to myślę, że to już jest, wiesz, Michał, wina tego kartridża.
No, gra jest za duża jak na cartridge.
Jednak tam... Tak, bo kartridże przecież mają te wymagania 64 MB pamięci, a gry były dużo większe na PS1, no to przynajmniej 3 razy tyle takie gry wychodziły, tak. Chyba najniższa gra, jaką znam, to chyba miała 200 MB czy tam 100 na PS1. Więc no, wiadomo.
<laughs> I tutaj Spider-Man spadł na głowę Venoma i go zgniótł, nie? XD kompletnie. A to w ogóle, wiesz co?
No to nie.
Ja rozumiem wszystko, ale nie kumam za bardzo tego, że w takich krótkich cutscenkach dają te komiksy.
Mhm. Mhm.
Szczerze, bo dosłownie to były tylko 3 zdjęcia pokazane i na tym koniec w ogóle cutscenki.
No właśnie widziałem, no mi się wydaje, że to jest wina tego, że albo bardzo byli leniwi przy produkcji tego portu, albo w sumie albo nie mieli czasu, bo Activision im kazał jak najszybciej tą grę wydać, albo też i budżet był bardzo mały przy grze, przy tym porcie. W ogóle jeśli chodzi o ten Edge of Reality, czyli te studio, to ja w ogóle nigdzie go nigdzie w sumie nie widziałem przy innych grach, tylko przy tej właśnie. Nie mogę nic na ich temat za bardzo znaleźć w internecie.
W ogóle wiesz, co jest najśmieszniejsze?
No.
Że wiesz, jak jest animacja, że Venom pojawia się i znika, nie?
No wiem, wiem, wiem.
W porcie na Nintendo 64 to w ogóle nie działa. Po prostu Venom ma dosłownie takiego laga, stoi i nagle on tak znika, nie?
<laughs> No to grubo.
Zresztą zobaczysz na gameplayu, że on tak się nagle tak pojawia z dupy dosłownie.
No wiem, głupie to strasznie. I w ogóle on jeszcze ma moc teleportacji, bo ja patrzę na tym gameplayu, wiesz co, żeby wiedzieć, co się dzieje na bieżąco i Venom potrafi się teleportować po zadanym ciosie. Jak go uderzysz, to potrafi się steleportować w miejscu.
On normalnie się nawet nie porusza, tylko się teleportuje.
No widzisz, to jest dla mnie w ogóle najśmieszniejsze, bo teraz będzie właśnie cutscenka, gdzie Spider i Venom spadają do kanałów i będzie ten poziom kanałowy, zresztą mój ulubiony poziom. Co ja tu mogę powiedzieć więcej?
W sumie ja w Crashach bardzo lubiłem kanały. W Crashu 2.
Ale ja bardzo powiem ci szczerze, w Spider-Manie lubię, bo w Spider-Manie one są bardzo klimatyczne te kanały, muszę przyznać.
No widziałem te poziomy kanałowe w tym Spider-Manie i są spoko.
No.
Muszę sobie naprawdę kiedyś tę grę zagrać, bo mi się wydaje, że nawet na PSO, żeby tą grę szło kupić.
Where's my wife, you symbiote?
Spokojnie.
Spidermana? Szczerze nie wiem. Nie powiem ci, bo...
Musiałbym zobaczyć.
Chociaż nie. Na PS Store się nie da, bo gamer musiał importować Spidermana.
A no tak, pamiętam, przypomniałem sobie, że Game importował, no właśnie.
You can run, Venom, but you can't hide.
No to dupa. Chyba że kupię jakieś tam części te nowsze na PlayStation 2, bo PlayStation 2 mam oczywiście w domu, to nie ma problemu.
Those things.
O, i teraz tutaj lizardy albo po prostu te jaszczurki.
These guys must be leftovers from one of the lizard's experiments. Looks like the only way across the cavern is leading to those pipes.
Tylko u mnie to jest taki problem, jak ja chcę coś kupić na PlayStation 2, to muszę sobie zamawiać z Warszawy, bo u mnie nie ma za bardzo gier na PS2. <laughs> Tak, taki minus.
O lol. Ale ty daleko do Warszawy nie masz w sumie.
100 kilometrów.
No to aż tak daleko.
No to nie. No nie.
I'm sorry, guys. Am I late for the party?
W sumie jeszcze w Lombard mam, to tam czasami też coś się trafia.
Dobra, gin śmieciu, śmietniku jeden, jeden i z drugim. Dawajcie, chodźcie tutaj, pokażę wam zaraz moją tą Spider pięść, to się zesracie.
Open this door!
Ale kanały bardzo ładnie wyglądają, muszę przyznać. Naprawdę. Jak na Nintendo 64 to gratki. Że mi się to udało.
Znaczy nie tylko, że jak na Nintendo 64, ale ogólnie ta gra ma ładnie rozbudowane te kanały.
No to prawda.
Ten poziom w sensie jest bardzo ładnie rozbudowany.
No mi się bardzo podoba.
Venom must
W
O,
have
sumie...
teraz jest taka scenka, bo skoro jestem na Kid Mode, to teraz gra mnie wyręcza, że tak powiem, z dostaniem się na drugą stronę, tak więc fajnie, bardzo dobrze.
No. W sumie dobry jest ten Kidło, muszę przyznać. Jak ktoś słabo gra w gry, to naprawdę może pomóc czasami.
No i dzięki temu dostajemy się na kolejny poziom, bo tutaj będziemy walczyli z Venomem, tym razem na pociągu. Wow. <laughs> Wiecie, Venom versus Spider na pociągu, nie?
No to. No.
I musimy teraz jedyne co zrobić, to po prostu wytrzymać do końca, dosłownie do takiego samego końca, żeby ten pociąg, który widzicie teraz na dole, żeby on dojechał do celu.
To dzięki tym pokazówkom praktycznie możesz tak jakby ominąć 3/4 poziomu, co jest trochę nawet śmieszne dla mnie.
Z jednej strony śmieszne, z drugiej strony to bardzo skraca życie tego let's playa, bo ten let's play prędzej czy później się, znaczy w tym wypadku to się bardzo szybko skończy, bo wierz mi, że jest jeszcze ostatni poziom.
<laughs> Mhm.
Nie wiem, może oglądałeś gameplay, to jest laboratorium Octaviusa.
Tak, oglądałem u gamera, widziałem. Grał na modzie.
To tam było coś takiego, że były te działka, nie?
No, no, no.
To praktycznie gra za mnie tam dostanie się na sam koniec, nie?
Wiem, które.
Tak więc <laughs> praktycznie wejdę tylko do poziomu i 90% poziomu będzie skończone, bo cutscenka skończy ten poziom.
No. No, naprawdę, trochę tutaj Activision przesadził z tym Kid Mode'em. W sumie nic nie musisz w grze prawie robić momentami.
No, jedyne co to tutaj coś tam trochę powalczysz, kurde, tak jak ja teraz z tymi jaszczurami i tyle w temacie w sumie.
Ale no to jednak prawda jest, bo to w sumie tak się zastanawiam, a dwójkę wiesz nagrywał w Kid Mode'zie czy na normalu?
On dwójki nie nagrywał.
Nie, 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 mówię o tobie, czy będziesz nagrywał na Kid Mode.
Szczerze, czy ja będę dwójkę nagrywał? Nie wiem. Muszę poznać Kid Mode'a w dwójce.
Bo akurat wiem, że gamer w ogóle dwójki nie robił, ale w sumie byłoby ciekawie taki let's play zobaczyć.
No.
Bo w sumie jeszcze jest ten Spider-Man 2, ten filmowy Spider-Man 2 na podstawie filmu. To na PC-cie podobno ta gra to działa okropnie.
<laughs> Ta gra to ponoć krap jest.
No, u Energika coś tam widziałem właśnie chyba z tego Spider-Mana 2, to łapie się, dosłownie tam łapie się powietrza, Spider łapie się tak jakby chmur i sobie latasz na pajęczynie.
Tak jest.
W ogóle nie łapie się o budynki, tylko gdzieś tam w powietrzu. Wszystko się dzieje. A miasto się praktycznie nie renderuje w całości, jak biegasz po mieście i sobie latasz na pajęczynie. To jest strasznie głupie. I oczywiście, co każdy lubi, co lubi każdy gracz w grach superbohaterskich, to latanie przez pierścienie też tam się pojawia.
No nie!
To trochę to jest.
Nie!
Co się stało?
Nie!
Zginąłeś?
Najgorzej! Ej, co tu się stało?
Coś się odwaliło?
Ej, ty ja zbagowałem gierkę.
<laughs> No, ja też widziałem taki jeden moment, gdzie kurde koleś przeniknął przez jaskinię praktycznie, przez tekstury mógł biegać.
Ej, ale wiesz co ja zrobiłem w tym poziomie z pociągiem?
No.
Wyobraź sobie, że ten cały wskaźnik dobiegł do końca, nie?
No, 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 no.
I już praktycznie miała się wczytać właśnie taka scenka, po czym ja spadłem z pociągu, a tak czy siak mi to zaliczyło.
Mhm.
Aha, czyli wszystko jednak jest okej.
Ale zginąłem, ale zaliczyło mi to.
No, to chyba coś jakiegoś exploita załapałeś. W sensie, że złapałeś exploita. To dobry jesteś. W sumie ja tak mam z Ratchetami, że wszystkie glitche się mnie łapią tam w każdej części, jaką gram.
What the hell? Co to miało znaczyć?
Będę ci mógł nawet... W sumie nawet ci będę mógł dawać wskazówki, jeśli będziesz chciał.
Where am I now?
Dobra.
Bo ja też mam takie dobre szczęście.
Dobra, ile my mamy ogólnie minut na liczniku? Mamy 13 minut. Dobra, słuchajcie ludzie, na tym będziemy kończyli nasz trzeci odcinek. Tak, troszeczkę robimy malutko poziomów, ale widzicie, odcinki są krótsze, ale będą według tej logiki częściej.
Seria... Tak, seria będzie bardziej żywotna, będzie dłuższa.
Dokładnie, tak więc słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się seria ze Spidermana podoba. No cóż, zapraszamy na kolejne odcinki. Ze mną był Mateo GamingPL.
Do zobaczenia następnym razem.
I trzymajcie się, cześć, do następnego razu. Piąteczka!
Pa.